Pani Janina Hobgarska przez wiele lat dyrektorka B W A w Jeleniej Górze współpracowała z wieloma ciekawymi artystami, wielkimi osobowościami lokalnej sceny artystycznej, krajowej, międzynarodowej. No i chcielibyśmy, aby nam o nich opowiedziała. Pani Nino, kogo Pani szczególnie wspomina? Kto był kolorową postacią?
Jak jesteśmy tu, w, te, w, tej, w, tej, w tej przestrzeni, to, to pamiętam, pamiętam trzy wystawy i trzy takie ważne wydarzenia.
Może tak, jesteśmy tu.
Tu stał Krystian Lupa i wydawało mi się, że on nie przyjedzie do Jeleniej Góry, że on był taką gwiazdą. To było jakiś czas, ja nie wiem, z dziesięć lat temu.
A przecież się wywodzi od nas, prawda? Wywodzi się stąd z teatru.
Tak, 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 ale, ale był bardzo zajętym człowiekiem.
Tak.
On miał mnóstwo różnych, różnych spektakli rozkręconych, różnych rzeczy. Pamiętam, pojechaliśmy z Zbyszkiem Szumskim do, do niego, do Krakowa, do Teatru Starego i jak nam to Jelenia Góra otwierała drzwi, on się z nami serdecznie witał, obiecał, że przyjedzie, przyjechał, zażyczył sobie tylko, żeby go odwieźć. Rysiek Dzięciołowski osobiście odwiózł Lupę do, do Krakowa, ale pamiętam, jak tu stał, jaki był, jaki był poruszony, ci wszyscy aktorzy tu przychodzili, on się witał z nimi, pamiętał, kto kim jest i, i był, był niesamowicie przejęty. I, i to, to zwykle jest tak, że to ja się przejmuję, bo to ja jestem gospodynią i muszę, muszę jakoś tam zadbać, a on tak patrzyłam na niego i myślałam sobie, naprawdę ta Jelenia Góra musiała być dla niego ważna, skoro to było, tak, tak to, tak to wypadało. Potem poszliśmy po otwarciu B W A, poszliśmy do teatru i tam w tej sali studyjnej było, była taka rozmowa, Andrzej Więckowski ją prowadził i właściwie on chodził po tej sali, jakby dotykając różnych miejsc, ściany, jakieś kotary, czegoś i przypominało mu się, co było, do czego używał gdzieś, kiedy siedział z bębenkiem na którym, na którym spektaklu. I tak myślę sobie, ja miałam to szczęście, że jak przyjechałam do Jeleniej Góry, to ja, to był czas Lupy. To były, to były spektakle pragmatystów, Przeźroczystego Pokoju, Nadobnych i Koczkodanów. Ja to wszystko widziałam. Bardzo jestem zachwycona to, że miałam, miałam taką szansę. Ale jak tu jesteśmy, to jeszcze, jeszcze dwie takie wystawy bardzo, bardzo mocne mam, mam w pamięci. Jedna to w tamtej sali była Umarła klasa Tadeusza Kantora My tę wystawę sprowadziliśmy razem z B W A Legnickim z Cricoteki. Przyjechał Marek Świca, ówczesny dyrektor, dyrektor Cricoteki. Przyjechała Ania Halczak, ostatnia partnerka Kantora i właścicielka jego spuścizny artystycznej. Były rysunki Kantora. Na dole była, była, były elementy scenografii, a tutaj była Umarła klasa. Była tak zaaranżowana jak kiedyś w siedemdziesiątym chyba piątym roku w Krzysztoforach, gdzie była wyciemniona sala, te ławki, te manekiny i tak dalej. I kiedy się wchodziło schodami tutaj, to brzmiał ten walc, który, który przewijał się jako motto muzyczne przez cały spektakl. To było tak poruszające, tak niesamowite. Było to o tyle też ważne, że Cricoteka nam udostępniła wszystkie spektakle Teatru Kantora i my na dole w piwniczce zrobiliśmy kinko i codziennie szedł inny spektakl. A to Wielopole, a to coś tam innego. I pamiętam, że różnie było z frekwencją, ale też nie, nie, nie było, nie, nie było żadnego przecież jakiegoś tam nacisku, że koniecznie każdy, kto ogląda wystawę, musi zejść i, ob- i oglądać spektakl. Ale taką osobą, która obejrzała wszystko, to był Wiesio Wysocki. To był, to był, to był były pracownik też teatru, dawno, dawno W D K U. Wszystko, po prostu wszystko. No a druga rzecz, tu za nami stała, jeszcze tej ściany nie było, bo ta ściana została zrobiona na inną wystawę, stał tłum Magdalena Abakanowicz, takie, takie postaci, które, które no, były jednym z takich ważniejszych elementów. Ta praca nazywała się Tłum i tutaj były, tam, tam też w tamtej sali. Także mieliśmy dwie niesamowicie wielkie postaci, niesamowicie, których, no, których już nie ma. No, Lupa jest i, i, i pewnie, i pewnie jeszcze jakaś szansa na spotkanie z nim jest, natomiast Lupa już niespecjalnie zajmuje się sztuką wizualną, bardziej jest skupiony na teatrze i, i to go tak trzyma. Tyle z tym.
A jeżeli chodzi tak o naszych lokalnych artystów i ludzi kultury, wiem, że bardzo dobrze Pani wspomina pana Buczyńskiego z muzeum.
Tak, tak. Wspominam pana, pana Buczyńskiego bardzo dobrze i wspominam, i wspominam też pana Szymczaka bardzo dobrze, bo jak ja, przyszł, jak ja dostałam propozycję przejścia do, do B W A, a byłam wtedy zastępcą dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury, To tak się trochę bałam. Mówię, czy ja sobie dam radę, no jednak nie, nie jestem historykiem sztuki. Owszem, jestem pedagogiem z wykształcenia w zakresie kultury, fotografii, ale bałam się. I Henryk Szymczak mnie tak bardzo podtrzymywał i mówił, że absolutnie dam sobie radę, ale on mi musi powiedzieć, kto tu jest ważny. I <laughs> siedział ze mną i mi omawiał poszczególne osoby, artystów z tego regionu. Nie będę mówiła dokładnie kogo jak, ale powiedział tak, pamiętaj, tu jest jedna wielka gwiazda, o której mało kto wie. Ta gwiazda to Urszula Broll. Pamiętaj, to jest gwiazda. I mi o niej opowiada. Mówi, ona jest cichutka, ona jest gdzieś za plecami schowana, ona się nigdy tobie nie będzie afiszować, ale to jest gwiazda, zwróć na nią uwagę. I rzeczywiście to była prawda.
Proszę powiedzieć.
<laughs> To była, to była, to była prawda, bo, bo Urszula Broll przyjechała za buddystami z Katowic do Przesieki, do, do Starego Młyna. Najpierw, potem kupiła sobie domek tam trochę dalej od tego Starego Młyna i od, od osiemdziesiątego trzeciego roku Urszula Broll spędziła życie właściwie do końca. Zmarła siedemnastego lutego tego roku, a ma za sobą wielką, wielką twórczość, która, która to twórczość jakby razem ze swoim życiem przebiega przez różne etapy sztuki w ogóle, polskiej sztuki. Bo urodziła się na Śląsku, w Katowicach w trzydziestym roku, w rodzinie o rodowodzie śląskim. Matka była Niemką, ojciec Polakiem, ale dwuj-, dwujęzyczna, tak, dwu, dwu, dwuje, dwujęzyczna rodzina.
Jak to na Śląsku, to tak.
Skończyła, skończyła studia tam właśnie w Katowicach i tuż po studia pięćdziesiąty piąty rok, więc czasy najtrudniejsze dla sztuki, przynajmniej dla tych artystów, którzy nie chcieli no, poddać się doktrynie socrealizmu, tylko chcieli zrobić swoje rzeczy. Urszula poznała Konrada Swinarskiego, który był przecież wielkim kreatorem teatru. Urszula z, z, natychmiast się poprzyjaźniła z grupą podobnie myślących młodych ludzi jak ona. Strzemiński, Swinarski był studentem Strzemińskiego i przywoził z Łodzi notatki, które Strzemiński z wykładów zostawiał. A Urszula z tymi innymi swoimi kolegami te, te notatki, te zalecenia, te, ten sposób podejścia do sztuki, sposób widzenia, koloru, linii, formy, wszystkie takie, takie przemyślenia, można by powiedzieć, takie rudymentarne, przenosi, przenosili na swój grunt i z tą grupą ludzi jakby przerabiali na nowo wszystkie wskazówki Strzemińskiego. Władysław Strzemiński w tym czasie już, już odszedł, zostały po nim tylko te notatki i osobiste wskazówki Swinarskiego.
Jeszcze nie było filmu, prawda?
Tak, tak, tak.
Teraz to już
A, a Urszula była z tymi, z tymi młodymi ludźmi, tworzyła grupę S T pięćdziesiąt trzy. Jak się potem okazało, te S T pięćdziesiąt trzy to była pierwsza grupa artystyczna w Polsce, taka twórcza grupa. Potem pojawiały się następne, ale troszkę później, więc była jakby w takim, w tej awangardzie. Ona, ona ma przepiękny zbiór prac też śląskich, takich, gdzie, gdzie kobiety śląskie są, są głównymi tematami, pejzaż śląski. Jest taki znakomity obraz starej Ślązaczki, który jest, jest, będzie na wystawie. No, naprawdę bogaty dorobek. Później z kolei, kiedy już grupa S T pięćdziesiąt trzy się rozpadła, każdy szedł swoją drogą, każdy miał jakieś, jakieś swoje własne podejście do sztuki. Urszula była zafascynowana wszystkimi tymi buddyzmem. Wtedy był Philip Kapleau i Droga do Zen i studiowała wydane w, po niemiecku książki Junga i wielu innych myślicieli takich z kręgu ezoteryki, z kręgu takiego duchowego. Ponieważ znała świetnie niemiecki, więc to przekładała i, i jakoś tak pogłębiała te swoje zainteresowania w tym kierunku. Utworzyli razem z Andrzejem Urbanowiczem, jej mężem, na Piastowskiej w Katowicach taką pracownię, w której właściwie skupiało się życie awangardowe Katowic. Mówi się, że śląski underground to ulica Piastowska, czyli pracownia Urbanowiczów, Urszuli Broll i Urbanowicza. Tam był grupa Oneiron, w której uczestniczył Henryk Waniek, skądinąd znany i bardzo związany z naszym regionem.
tak u nas.
W ogóle Urszula była związana ze Śląskiem, górnym i dolnym, prawda?
Tak.
Po tych działaniach z Oneironem bardzo mocno weszła w taką, taką ścieżkę buddyjską i mandala stała się jej takim podstawowym, podstawową formą wypowiedzi artystycznej. Od lat sześćdziesiątych, tak późne lata sześćdziesiąte to już były mandale, przepiękne realizacje i takie, takie dzieła, które były, jak ona mówiła, ja nie mam żadnego pomysłu, ja intuicyjnie tworzę, mną kieruje intuicja, wiesz, biorę pędzel i tak mnie coś z sobą prowadzi, i tak, tak się robi. Znakomita postać, piękna osoba, piękny człowiek, prosta, mądra, piękna, niezwykle otwarta. Urszula, ja byłam z nią właściwie mogę powiedzieć, że do końca. Urszula była tak otwarta na świat, że czasami zaskakiwała, że ja czegoś nie wiedziałam, a ona przeczytała wcześniej. Pamiętam, jak się zachwycała Matrixem, filmem Matrix. Na D K F przyjeżdżała, no to niesamowita, była taka, taka, taka szalenie...
Świeży umysł miała, prawda?
Tak, tak, tak.
Cały czas.
Niesamowita osoba, także bardzo się cieszę, że...
Ale to jest niesamowite, w wieku pięćdziesięciu trzech lat przeniosła się w Karkonosze z Katowic, to w ogóle taka rewolucja, prawda, życiowa.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Czyli to jest odwaga i w ogóle otwartość.
Mhm, mhm. Pamiętam ją, jak przychodziła, e, przychodziła e, do nas, czy chodziła po mieście, e, Henryk Smagacz, jej portret wys-, wy-, wysoki, młodszy dużo od niej. Ona taka niziutka, z plecaczkiem na, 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 na plecach, tak tup, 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 <laughs> szybka, niesamowita, naprawdę. My, my, e, właśnie, jeszcze mogłabym powiedzieć, że B W A zrobiło parę pięknych benefisów. Między innymi benefis Urszuli Broll, bo staraliśmy się pamiętać o, o, o tych ważnych artystach i pamiętać o ich rocznicach. I na benefisie Urszuli Broll to chyba, już nie pamiętam, w którym to było roku, ale, no ale z jakiejś rocznicy pewnie ważnej. Właśnie był Waniek, był Mietek Litwiński z koncertem, tam Honorata Magdeczko, ktoś jeszcze. Był, był przepiękny taki wieczór, gdzie ona trochę opowiadała, trochę jej dedykowano różnych, różnych artystycznych utworów. No oczywiście Kazik Pichlak, jak zawsze, napisał wiersz dla niej, także był, był piękny benefis. W ogóle było, my robiliśmy benefisy też Pawłowi Trybalskiemu, Na którego beneficie też było wielu znakomitych artystów i lokalnych, i z Wrocławia. Mieliśmy, Staszek Szelc był, mieliśmy też benefis z okazji trzydziestolecia B W A, gdzie się artyści tutaj zebrali, performance'y i działania.
Pani Nino, a jeśli chodzi o Pawła Trybalskiego, jeśli można się przy nim zatrzymać, bo to jest arcyciekawa osobowość.
Tak? Aha, aha.
Gdyby Pani mogła o nim opowiedzieć to, co Pani przychodzi pierwsze do głowy.
O nim? I ja Pawła poznałam w Kamiennej Górze, bo Paweł, ja byłam w poradni, a Paweł był projektantem w zakładach lnu.
Tak, on też przez Kamienną Górę, tak to trafił.
Tak. I Paweł przychodził do, do, do poradni, bo poradnia miała to do siebie, że opiekowała się plastykami amatorami, a Paweł jako ten już zawodowy przychodził na korekty, pomagał, rozmawiał, więc był częstym gościem, myśmy się lubili. I później tak się mniej więcej prawie że jednakowo złożyło w czasie, że my zamieszkaliśmy na Zabobrzu i Paweł zamieszkał na Zabobrzu. Ja ze swojego balkonu widziałam okna Pawła. Bardzo często bywałam tam u niego. Paweł też u nas bywał, jego, jego dzieci, pamiętam świetnie Agnieszkę, Piotrusia, no byliśmy zaprzyjaźnieni. Ta pracownia w, wtedy u, u Pawła, tam na Zabobrzu, była też miejscem bardzo artystycznym. Ja pamiętam wielokrotnie Mienińskiego, który się uczył u Pawła. I, i na pewno można powiedzieć, że był jego uczniem. Była Małgosia Sarzyńska bardzo często tam. O właśnie, jak mówiłam o, o miejscach tu w rynku, to Małgosia miała tutaj galerię też.
Tak.
Później Paweł, nie pamiętam dokładnie w którym roku, on przeprowadził się do Michałowic, kupił tam piękny dom i znakomicie się ma. No, przeżył swoją tragedię, ale z Lidką chyba tworzą fajny duet artystyczny i też dobry związek. Paweł jest taką, taką osobą, która jest troszkę inna od, od pozostałych artystów, w tym sensie inna, że on idzie innym nurtem. On jest bliski surrealizmu i takiego malarstwa metaforycznego, którego w gruncie rzeczy tu wśród tych artystów naszych z tego regionu nikt poza Pawłem się w zasadzie nie zajmuje. Może sporadycznie gdzieś ktoś, ale Paweł ma swoją taką ugruntowaną ścieżkę takiego, takiego malarstwa. Ma bardzo dobrą pozycję, jest bardzo twórczy, bardzo płodny, bardzo dużo, dużo tworzy. No i jest, i jest osobowością, bo od razu widać, że artysta ma, ma swoje zdanie, ma swoje sposoby zachowania.
Podróżuje. Tak.
No, Ale jest dobrym człowiekiem poza wszystkim.
Znaczy, tak, ale jest takim człowiekiem wolnym, takim.
Tak, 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 tak.
Emanuje z niego ta wolność, że on po prostu jest sobą.
Tak, tak, tak. Tak, nie poddaje się żadnym, żadnym, żadnym rygorom, żadnym obostrzeniom, nie chce w niczym uczestniczyć, gdzie wymagane byłyby od niego jakieś wyraźne deklaracje albo opowiadanie się po jakiejś stronie. Nie pamiętam, jak na, naciskałam go parokrotnie, żeby był w Radzie Programowej B W A jako, jako artysta. Mówił, nie, ja mogę ci powiedzieć, co tam myślę, ale żadnych tam decyzji nie. Tak, wolny ptak. Po prostu ktoś, kto, kto jest y, samo, sam sobie sterem, żeglarzem.
Tak. Tak. Mhm.
Tak, ale bardzo piękna, barwna, barwna postać. I fantastyczny dom, przyjazny dla ludzi.
Tak.
Otwarty dom, zawsze można do niego przyjść, przyprowadzić gości, przyjmie, pokaże, zachęci, opowie.
Tak. Opowie. Tak.
O, to Pawła trzeba spisać, czy opowieści jego spisać, bo przecież to są tak barwne opowieści i tak dużo pamięta szczegółów, drobiazgów i ważnych rzeczy i, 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 i może z, na pozór mniej ważnych, ale bardzo dużo pamięta. Znakomity.
Tak, taki król Karkonoszy trochę.
Mhm. Tak, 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 tak.
<laughs> Pan Mieczysław Buczyński.
Mhm. Mhm.
Jak pani go wspomina? Też wybitna postać z naszego muzeum.
Mhm.
Też człowiek taki osobny, a jednocześnie bardzo lubiany i ceniony.
Mhm. Mhm. Tak, Mieczysław Buczyński. Ja go też pamiętam, pamiętam jak przychodziłam do B W A i znałam go wcześniej z Desy, dlatego że byłam zaprzyjaźniona z Magdą Boczulą, a Mieciu Buczyński tam bywał, no bo wyceniał, oglądał te rzeczy, które, które tam były w sprzedaży. I ja go tak jakoś zapytałam, panie Mieciu, kurczę, B W A mi proponuje, ja nie wiem, czy ja sobie dam radę. Oj, pani Nino, to jest trudna sprawa. Wie pani, w takiej instytucji jak muzeum jest dużo ludzi, każdy, jest łatwiej, kiero-, łatwiej kierować zespołem, bo jest odpowiedzialność rozłożona, wykonawców więcej, a w takiej małej firemce jak B W A pani będzie za wszystko odpowiadać, za wszystko. Pani się musi na wszystkim znać. Nigdy nikt tak mi nie mówił i nigdy nasze władze nie, nie mówiły, że kierowanie małą firmą jest trudniejsze niż kierowanie dużą firmą. Zawsze było przeliczane od ilości zatrudnionych. I jak więcej, większy budżet, więcej zatrudnionych, to trzeba wyższą pensję, bo jest trudniej. A Mieciu Buczyński powiedział dokładnie odwrotnie. Pani musi na wszystkim się znać. Niech się pani zastanowi. Ale warto, pani Nino, pani sobie da radę. Potem przychodził, oglądał wystawy i mówił tak. Coś pani powiem. Nie można tak ustawiać wystaw, że najważniej, najcenniejsze rzeczy są na dole.
Nie można. Niech pani pamięta, to co jest najcenniejsze ma iść na górę. Niech pani myśli, a jak się ktoś włamie, no ale my mamy system. A co tam system? Jak się ktoś włamie, to zginie na, na, na początek to, co na dole. To perełki to na górze. Perełkę, żeby obejrzeć, ktoś musi sobie zadać trudu. Nie może być na dzień dobry wchodzić na perłę.
Tak.
Tak, takie były rady Miecia Łuczyńskiego. Bardzo mi się podobało, bardzo, bardzo go ceniłam, bardzo szanowałam, ale uszanowałam go jakby jeszcze bardziej z innego powodu. Mieciu miał swoje zdanie i absolutnie niezmienne. Powołano nas razem do takiej komisji, która miała zadecydować o połączeniu teatrów. Czyli Norwid z animacją i Jocek z Mokiem. Te, te dwie. I tam było dużo różnych, dużo, dużo osób i długo się zastanawialiśmy. Była burzliwa dyskusja, czy, jakie skutki, czy to dobrze będzie, czy nie. No w końcu uznaliśmy, że będzie dobrze. Że jak są aktorzy lalkowi i są dramatyczni, to może im się uda zrobić coś wspólnego, może będzie łatwiej im się dogadać. A Mieciu od początku mówił nie, nie, nie. I w końcu myśmy powiedzieli, dobrze, głosujemy. On był jeden, jedyny na nie i poprosił o y, zapisanie w protokole, że on jest na nie. Nigdy nie ustąpił. I po latach okazało się, że to on miał rację.
Mhm. Tak, że to tam nie zagrało razem.
Tak, nie dało się tego zintegrować w żaden sposób.
Mhm.
To były dwa różne zespoły, zespoły na tyle jakby wsobne, że nie było mowy o, o, o jakiejkolwiek współpracy. Przecież tam nawet Bogdan Nauka został dyrektorem obu instytucji, więc, więc wydawało się, że, że wszystko jest na dobrej drodze, a nie. I bardzo, bardzo właśnie szanowałam Miecia za jego odrębność i za to, że za tą nieustępliwość, bo, bo on to sobie głęboko przemyślał i nie bał się. Nie bał się, zero kompromisów. No i oczywiście te, te cudne łapki, które brały szkiełka i to, no to w ogóle no, no, to jest niesamowite, to jest wzruszające.
Tak, tak.
To, że Mieciu zawsze był chętny do rozmowy, że Mieciu pokazał, że Mieciu doradził. Jak się poszło do muzeum, to on zaprowadził, powiedział, wyjął, tak, to tak wygląda.
Tak.
Był taki swój, taki normalny. No ja niestety pamiętam też Miecia ze szpitala, bo, bo chodziłam do niego i, i pamiętam go, kiedy już właściwie zostało mu ostatnie dni życia i jakoś tak ciężko mi z tym było.
To żeby kończyć wesoło, proszę opowiedzieć o Andrzeju Mleczce.
Hmm. A, mleczko, tak. No więc osiemdziesiąty, nie, dziewięćdziesiąty rok, czyli to było po przełomie.
Mleczko był wtedy strasznie na fali, to w tym sensie, że te najbardziej satyryczne, te najbardziej ostre, polityczne rysunki tam z tymi Leninami, Jaruzelskimi, Stalinami, to wszystko było tak w takiej na, na ogromnej ilości. I y, zrobiliśmy wystawę Mleczki B W A na piętnastego grudnia. Nie, to już Bankowa chyba była, nie wiem, no w każdym razie w starej siedzibie. I pamiętam, że na wernisażu, no wiadomo, było dużo ludzi, wszystko było w porządku. Następnego dnia po wernisażu idę do pracy i widzę taką długą kolejkę na ulicy. Pomyślałam sobie, że do Halczyńskiego, bo tam była piekarnia. Ja sobie może chleb jakiś, czy coś. Taki tłum ludzi, stoi taki ogonek. Podchodzę, oni wszyscy czekali na otwarcie B W A. Myśmy otworzyli i ludzie oczywiście weszli i, i przychodzili i codziennie było tak dużo ludzi, tak dużo odwiedzających, że była wytarta ścieżka, tak jak się chodzi przy ścianie, ogląda obrazy, to była po prostu tak wydarta ścieżka, że my potem musieliśmy podłogę cyklinować, robić remont, bo, no bo, nie, bo nie dało się tego, tego ominąć. Było tyle ludzi. Znaczy, to było fantastyczne, bo, bo tak pokazywało, jak bardzo ludziom potrzebna była wtedy sztuka, jak ludzie potrzebowali odreagowania i jak Mleczko trafił w swój czas. No, to, i to jest dla mnie niezapomniane. Ja nigdy wcześniej, ani nigdy później nie widziałam takich kolejek i tylu zwiedzających. To po prostu był ogonek. Jeden za drugim stał, czekali aż wyjdą, wchodzili następni i tak, i tak przez miesiąc. Niesamowite, no fantastyczna. Yy, znaczy dla mnie to było zjawisko, bo, no bo rysunki Mleczki są takie, jakie są, no i nic tam żadnej, żadnej jakby wielkiej y, odmiany w nich nie było w stosunku do, do innych, ale ludzie potrzebowali tego, tego odreagowania, że wreszcie wolno, że można popatrzeć, można się pośmiać, można skrytykować, można powiedzieć, o, ja też tak myślę.
Ale był moment, tak.
<laughs> Fantastyczne.
Super. Pani Janino, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Do zobaczenia na wystawie, na wernisażu.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.